Cześć, witam was w FIFA World kolejny raz. Dzisiaj znowu zagramy sobie tak jak ostatnio dwa mecze, popatrzcie. Ostatni mecz, to jest ostatni mecz. I jeżeli go przegram, zostaję w, yy, spadam do ligi siódmej. Ostatni mecz, naprawdę. Yy, to będzie jakaś masakra, bo nie wiem, jak znowu dostanę kogoś, kto ma lagi, to się po prostu zestram, no ja nie mogę, no. Nie mogę tak grać, no po prostu. Zrobimy taką zmianę szybką. No fuck me baby slowly all day. Dobra. Kto tutaj? Nikt nie potrzebuje za bardzo. Dobra, gramy. Tutaj nie mam kogo dać. Dalej. Dalej. Ja pierdykam. A czekaj, czekaj, czekajcie. Bo była aktualizacja. Tylko klawiatura, dobra. Jeszcze informacje. Dobra. Szukaj, czyli słowo ordynarne w języku czeskim i lecimy. O, szybko znalazło kogoś. Co jest z tym chłopie? Nie mogę kliknąć tego. No ja pierdykam. To już u dołu, ja nie mogę, nie mogę kliknąć. O, jakiś włoski skład. Mario Balotelli. U K S Dolny Śląsk. O Jezu, Jezu, takiego kogoś mi daje, ho. Takiego kogoś daje mi na mecz. Komputer wie, że jestem słaby. Jeszcze daje mi jakiegoś ziomka, który ma tylko siedemdziesiąt cztery przegrane na sto dwadzieścia cztery wygranych. No przepraszam was bardzo, no po prostu. I jeszcze jaki on ma skład, no. Jakiś kolorowy w ogóle, złoto-czarno jakiś. Zesrany. sto procent zgrania. Jeszcze lagi, ja pierdykam, no nie. Ostatni raz takie lagi miałem, jak srałem na kiblu, nie no. Przegram to wiadomo, no przecież. Wybij to! O, dobrze, Mario Balotelli nie trafia. No pięknie podał, no pięknie. Przecież ja nie podawałem tam mu nawet. Wybij to. Ja p***ole. Ja pierdolę, podawałem do tego ch**a na dole. Dałem strzałkę w dół, ja pierdolę. Już mam z głowy. Chociaż nie, patrz jak oni grają. Patrz co robią.
Patrz, jak go wypuścił, ale nie doszedł. Ja pierdykam, podaj to. Ja pierdykam, no to so... No i daję, podaj on srano. Ja pierdykam. David Luiz. No patrz, co on zrobił, no jak mnie zrobił. I kolejny gol. Słupek, dobrze. Dobrze, Salvatore Sirigu. Jakby nie on, to byłby gol już, po prostu. Wypierdol, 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 wypierdol. I dobrze, znowu nie trafia. I jeszcze raz. Uwaga, daję strzałkę w lewo. No i gówno podał jak sraka w płot. Ja pierdykam. Ten gdzieś tam biegnie, weź w ogóle, co to jest za gra. Dałem podaj cztery razy, a on nie podaje. W ogóle, co to jest? Lagi jakieś, dali mi ziomka z dupy. Ja pierdykam, gram z Kasprem, to nie mam lagów. Dobrze, David Luiz przynajmniej tutaj jest. Kurw. Dobrze, Salvatore. No i przegramy jeden zero, no. Zawsze tak jest, że mi wpieprzą na początku. Wybij to, dobrze, zostawił. Shift i W. No i mamy stratę piłki. Położył się prawie, ale mu to... Salvatore Sirigu! Słupek. Kurw. Miał podać tamtemu, no! Już dałem podania. Ja pierdykam. Biegnij Cavani. Potrzebuję Ibrahimowicza, żeby mieć dalej sto procent składu i mieć lepszego napastnika. Kurde, ale wali po tych słupkach. Dobra, musimy to jakoś rozegrać. Patrz, co on robi. Patrz, patrz, patrz i nie dobiegnie. Kabaj, pieprzony młynarz, no. A ty zamknij ryj. Ja pierdykam zwykle, jak zwykle. Muszę chyba wejść do bramki, bo tak to nigdy nie strzelę. Gówno w dupie. Wyjeb. Dobrze, prawie.
Salvatore Sirigu! A kurwa. Nie gram. Wie, że jestem słaby, a daje mi taki zespół. Są jakieś, kurde, czarnych ziomków. Pokazuję, żeby mu podać. Co to było? No! Już myślałem, że puścił. Ciota pierdaszona. Dobra, i teraz strzelamy albo, albo nie strzelamy. No patrz, chłopie. Żalet? Nie. Alex też nie. David Luiz też nie. To ma być strzał na bramkę. Pastore, Alessandrini. Dlaczego mi nie da? O, powiedzmy N S. Dobra, Cavani. W tobie cała nadzieja! Po ziemi! W mur! I chuj. Za duży mur miał ustawiony. Dobra, na razie gramy i tak już przegrałem. Chociaż trzeba grać do końca! Valenciennes! Valenciennes! Ze składem P S G! No kurwa. Poczekamy sobie. Pierdolę tą FIFA World. Naprawdę. Pierdolę i dwa zero i mi zaliczyło, tak? Hajsy zostałem, ale zostaję teraz. Kurwa, ja pierdolę. trzy, dwa, jeden. Powiem wam tylko jedno na temat FIFA World. To jest pier... gówno. Naprawdę. Yy, To był ostatni odcinek z FIFA World. Nigdy już tego nie nagram, chyba że coś się zmieni i po prostu nie będzie taka zbugowana i to nie będzie taka zjebana, bo przepraszam. Yy, wiele ludzi to mówi, wiele ludzi o tym wie. Także moich kolegów, pozdrawiam Kacper, pozdrawiam Adam, że to jest spierdolone, zbugowane i w dupie to mam. Widzicie, ostatni mecz, pierwszą połowę przegrywałem dwa zero. Druga połowa nawet się nie włączyła. A i tak wyjebało mnie do siódmej ligi, więc to, to co przed chwilą powiedziałem, to jest mój, moje zdanie na temat tej pierdolonej gry. I jak już, jak już będzie FIFA, to FIFA dwanaście, yy, jakieś pojedyncze mecze pierdolone w dupę wyruchane i mam nadzieję, że wam się, właściwie to nie miało się wam co podobać. A, chuj, do następnego razu, siema.